Zapraszam. Zaczniemy od prezentacji Nigela, a następnie tu wspólnie będziemy odpowiadali sobie na pytania. Hello, Nigel. The stage is yours.
Excellent. I'll just grab a presentation.
Yeah. Proszę o prezentację.
Hello.
Yes, yes.
Halo, halo, słychać mnie? A więc tak, witam wszystkich. Jestem z Australii. Czy ktoś rozumie mój akcent australijski? Da się to zrozumieć, nie? Czy ktoś to w ogóle rozumie, jak ja mówię po angielsku? No w każdym razie pozdrowienia z Australii. Ale i tak, mimo tego, że jestem z Australii, to ogólnie interesuje mnie Światowy Kongres Ziemniaka, który odbędzie się w Adelaidzie już za kilka miesięcy, za dwa miesiące. A moja rola dzisiaj to wyjaśnienie Wam, czego możecie oczekiwać, jeżeli przyjedziecie do nas na Światowy Kongres Ziemniaka. Witamy w Adelaidzie, dwunasty Światowy Kongres Ziemniaka, Południowa Australia. Rozmów i dyskusji to było fantastyczne przeżycie. Myślę, że te same kwestie można powtarzać w różnych częściach świata. Pewnie różnią się sytuacje czy też inne warunki, ale na pewno jest wiele informacji do przekazania i wiele z nich jest wspólnych. Chcemy Państwa zapoznać z różnorodnością kulturową naszej historii, społeczność aborygenów, ale to jest odzwierciedlone również w programie. To jest połączenie świata starego i nowego, mnóstwo technologii. Program jest fantastyczny, odbywa się w Centrum Kongresowym Adelaida. Zaplanowaliśmy różne atrakcje. Zachęcamy Państwa serdecznie, żebyście przyjechali do Australii i powiedzieli po australijsku good day. To jest przepiękny obiekt, Centrum Kongresowe w samym centrum, bardzo blisko są hotele i kafejki. Jeśli chodzi o program, zachęcam do wejścia na naszą stronę internetową, zapoznajcie się z tym. Niesamowite możliwości, bardzo szeroki zakres tematów. Dzisiaj mówiliście o składowaniu, przechowywaniu, o energetyce, o efektywności. To wszystko mamy też, także zapoznajcie się z tym na stronie internetowej. Kilku prezenterów Wam pokażę, bo są wspaniali. Shanzi z Chin, genetyka ziemniaka. Dowiemy się o najnowocześniejszej technologii Będziemy mówili o składowaniu, efektywności energetycznej. O tym opowie poprzedni mówca, czyli Adrian Cunnington z Wielkiej Brytanii, o rolnictwo regeneracyjne, Ryan Barnett, a poza po tym będzie też Anika Molesworth, systemy żywnościowe, zmiany klimatyczne. To tylko takie główne akcenty naszego programu. Zachęcam do wejścia na stronę internetową. Przyjedźcie do nas i powiedzcie good day po australijsku. A to jest lista naszych sponsorów. Można uzyskać mnóstwo informacji technologicznych, nawet jeżeli są partnerzy komercyjni. Zachęcam Państwa serdecznie. Został mi jeszcze jeden slajd i to już jest ostatni slajd. Czy mogę prosić o cofnięcie się do ostatniego slajdu? Ale ogólnie, kto chciałby przyjechać do Australii? Ręka do góry. Zawsze chcieliście przyjechać do Australii. Teraz jest szansa. Tutaj ktoś, tu ktoś z tyłu.
And I had a dream that someday I would just fly, fly away.
Fantastyczna okazja. Można też ponurkować. Pokażę Wam na tym filmiku, co Was czeka.
And I always knew I couldn't stay. So I had a dream that I just fly away, away. Oh, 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 I fly away.
Fantastic wine.
Fantastyczne jedzenie, fantastyczne wino, przepiękne plaże.
Oh, I fly away. 'Cause I had a dream that someday
I to jest skała.
And see a mate, see a kangaroo.
I would just fly, fly away.
Można też w nocy przyjechać, zobaczyć kangura, pocałować koalę.
And I always knew I couldn't stay.
Stop off and see
So I had a dream that I just fly away, away.
Można też zobaczyć naszą stolicę Sydney, zatrzymać się tam na jakiś czas.
I mentioned beaches.
Mówiłem już o plażach, tak, mówiłem.
Spectacular.
Przepiękne widowiskowe scenerie, a poza tym wszyscy są bardzo gościnni, serdeczni i chętnie witają gości.
So yeah, come down, come
Więc jeszcze raz przyjedźcie, powiedzcie good day, witamy Was w Australii, zapraszamy Was w czerwcu, czerwiec dwudziesty drugi, dwudziesty szósty.
Dziękujemy za zaproszenie do Australii. Rzeczywiście piękny kontynent. E, Zaczniemy od pytań, od Ellen. Właśnie, czym jest Światowy Kongres, Światowy Kongres Ziemniaka? Czym jest Światowy Kongres Ziemniaka?
I've turned it off.
Tak. Czym jest Światowy Kongres Ziemniaka?
The World Potato Congress.
Światowy Kongres Ziemniaka to organizacja typu non-profit założona w roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym trzecim. Pierwszy kongres odbył się w Kanadzie na Prince Edward Island. Od tej pory odbył się jedenaście razy w różnych lokalizacjach. Było to Peru, Chiny, Nowa Zelandia, w Dublinie. A sam kongres stał się najważniejszym wydarzeniem globalnym dla całego sektora ziemniaczanego. Ostatnio kongres odbył się w Dublinie. Na tym kongresie I zaraz po tym kongresie grupa graczy i podmiotów zebrała się i stworzyła tak zwaną Deklarację Dublińską. I to jest jedna z inicjatyw wykraczających poza sam kongres. Nasza Rada Dyrektorów i nasi doradcy podchodzą do tego z ogromną pasją, ponieważ tam stwierdza się przede wszystkim, że ziemniaki żywią świat. Dla mnie to było niezmiernie fascynujące. Na początku kongresu, zresztą pierwsza prezentacja była ze strony Potatoes U S A, czyli w jaki sposób właśnie ziemniaki pozwolą żywić świat. Jeden z prezesów je, zasiada też w naszej Radzie Dyrektorów. Rada Dyrektorów ma pre-, wielu globalnych liderów z całego świata. Oprócz tego wybieramy ośmiu międzynarodowych doradców. To są osoby menedżerski, na menedżerskich stanowiskach, które wiedzą, co się dzieje na świecie. Więc to jest niesamowita grupa ludzi, świetnie się z nimi pracuje. Z ogromną pasją podchodzą do deklaracji dublińskiej. Oprócz tego mamy pięćdziesięciu delegatów, którzy
Through Irish Aid in Dublin, to attend the Congress
poprzez e, organizację Irish Aid w Dublinie uzyskali dofinansowanie swojego pobytu. Są też takie kraje, które cały czas tworzą swoje programy ziemniaczane właśnie po to, żeby wykarmić swoje narody. I właśnie dlatego uważam, że Światowy Kongres Ziemniaka odgrywa kluczową rolę, bo to on scala te wszystkie kraje, tworzymy sieci, tworzymy kontakty, możemy uczyć się od siebie nawzajem i razem tworzyć odpowiedni program ziemniaczany.
Rozumiem, że w Polsce jeszcze, rozumiem, że w Polsce jeszcze tego kongresu nie było, takiego kongresu światowego, tylko tu w Europie mieliśmy Dublin.
Uh, that's not correct. Dublin and
Chyba nie, bo to był Dublin, ale zdaje się, że jeszcze jedno miejsce było.
There was a congress in Edinburgh
Był też kongres w Edynburgu, ale to wiele lat temu.
Czyli mamy teraz, jesteśmy w Polsce, opowiadamy o kongresie w Australii. Jakie nas czekają tam atrakcje?
Well, I think we've talked about some of those, the kangaroos and the koalas to start, but I think the potato industry there in Australia has got its own unique challenges uh, with climate change.
No, myślę, że część z nich wyjaśniłem, na początek kangury i koala, ale cały sektor i, i producenci ziemniaczani mają swoje własne wyzwania, chociażby te wynikające ze zmian klimatycznych.
Uh, you'll see how we deal with that uh, in a very comparable climate environment.
Chcemy Wam pokazać, jak sobie z tym radzimy w odniesieniu do środowiska.
Um, keynote speakers have got from all around the world. As I said, go to the website, have a look.
Mamy też mówców z całego świata, to wszystko można przeczytać na stronie internetowej.
Uh, we've got pro, uh, speakers from all over the globe. Um, so that is we've got you covered on that uh, in the keynote speakers, and many of the topics are uh, relevant to agriculture and the potato industry all around the world.
Są z całego globu w zasadzie i myślę, że wiele z tych tematów mają bezpośrednie przełożenie dla rolnictwa, a szczególnie dla sektora ziemniaczanego na całym świecie.
Właśnie, Ellen, mówiłaś o tym, że jesteście organizacją non-profit i jaką działalność prowadzicie poza, poza tymi kongresami? Jak współpracujecie z producentami ziemniaka na całym świecie?
That's a great question.
Świetne pytanie i właśnie bardzo dziękuję za to, że Pan je zadał.
In between Congress events,
A więc pomiędzy kongresami prowadzimy cały szereg akcji edukacyjnych.
educational opportunities, and those could be webinars um, and, and uh, networking opportunities with the industry.
Na przykład są to webinaria oraz możliwości nawiązywania kontaktów, networkingu.
Um, a great example of how we try to engage the entire industry uh, globally is through uh, an initiative that was um, led by uh, two of our uh, directors, uh, the past president Romain Coles and our current director Andre Coe, where they reached out to uh, the F A O, or the United Nations, um, and asked if they would consider establishing an International Day of the Potato.
Na przykład wspaniałym przykładem tego, jak staramy się włączyć całą branżę w ujęciu globalnym, to na przykład poprzez inicjatywę, której liderem było naszych dwóch dyrektorów, to jest poprzedni dyrektor i obecny dyrektor, którzy razem skontaktowali się z O N Z-em, z Organizacją do Spraw Żywności F A O i zapro-, zaproponowali ustanowienie Międzynarodowego Dnia Ziemniaka.
Um, and that has something that's we've been working on over the last two or three years.
Nad tym pracujemy od ostatnich dwóch, trzech lat.
Um, in the United Nations meetings in September, um, in New York, they, they adopted, uh, the, there was an adoption of that.
Na spotkaniach O N Z-u, tam uczestniczymy, na przykład we wrześniu na spotkaniu O N Z-u w Nowym Jorku przyjęto już oficjalnie takie rozwiązanie.
Um, and so in the last few months, we've been working hard.
A więc na przykład przez ostatnich kilka miesięcy silnie pracowaliśmy nad tym, bo na przykład pierwszy dzień ziemniaka wypadnie w tym roku trzydziestego maja.
The first International Day of the Potato will be May thirtieth of this year. We're very excited to be putting that together in the next week or so. We announced with F A O last week, um, where we will be launching a communication strategy very soon, uh, the community, um, the logo, that sort of thing.
W zeszłym tygodniu odbyliśmy spotkania z agencją F A O i przygotowywaliśmy dużą strategię komunikacyjną, która niedługo będzie opublikowana.
And, and it's interesting, uh, uh, when you think about how important the potato is to, to global food security, um, in, in terms of feeding people, but also in terms of um, we're all working together to try to solve problems in the industry.
To są takie rzeczy jak opracowanie logo i podobne rzeczy. Natomiast znaczenie ziemniaka dla zapewnienia bezpieczeństwa żywności globalnie to jest bardzo ważne, ponieważ żywimy nie tylko ludzi, ale razem pracujemy, żeby rozwiązywać problemy tej branży.
Whether you're from Poland or whether you're from Australia or, or from Canada, which is where I'm from, um, we face a lot of the same challenges, and the International Day of the Potato will, will bring um, attention to the challenges that we face.
Czy jesteście z Polski, czy z Australii, czy z Kanady. Ja akurat jestem z Kanady, to i tak wszyscy stoimy przed podobnymi wyzwaniami. Społeczność międzynarodowa, a w ogóle powołanie takiego Międzynarodowego Dnia Ziemniaka zwróci uwagę na wyzwania.
Um, I'm, I'm the daughter of a potato producer.
Mój, mój ojciec jest producentem em, ziemniaka.
I, you know, I grew up in, I grew up in the sector. Uh, I understand uh, what, what the industry is, is, uh, is facing.
Ja wyrosłam i wychowywałam się w tym sektorze, więc mam bardzo dobre rozeznanie tej branży i wiem, przed jakimi wyzwaniami stoi.
And, um, and when you travel the world, you see that, that we all, you know, we have really good meetings by our host at Potato Poland, we really face some of the same challenges.
Tym bardziej, jeżeli się jeździ po świecie, to zawsze jesteśmy mile widziani, szczególnie w Polsce i rozmawiamy tutaj z naszym gospodarzem z Polski i mamy bardzo podobne wyzwania.
So it's, it's, it's exciting to be, to be launching um, that initiative, I think, uh, I think the lead in working Congress alongside
To jest rzecz ekscytująca, bardzo się cieszę, że razem tworzymy tę inicjatywę. Co prawda my mamy tutaj rolę wiodącą, ale zachęcamy też innych graczy.
The other thing to the World Potato Congress does is we have our uh, webinars in between time too, which are really very much exactly what you're doing here today in terms of sharing out information with your local community, but with the World Potato Congress, the local community is the global global community.
Jeszcze prowadzimy właśnie webinaria pomiędzy kongresami i to jest dokładnie to, co robicie dzisiaj, czyli dzielenie się informacjami w kontakcie ze społecznością lokalną, ale taka lokalna społeczność na poziomie naszego kongresu staje się społecznością globalną.
And a lot of the issues that they concern become really relevant issues around the world. So I think those webinars and, and get onto the website, the W P C website, please uh, actually get those, uh, those webinars.
I to też zachęca do tego, żeby kontaktować się z różnymi ludźmi na całym świecie. Dlatego jeszcze raz zachęcam Was serdecznie, żebyście weszli na naszą stronę internetową, proszę się zarejestrować.
They're live, or you can actually download them and later as well.
Można też skorzystać z webinariów.
And we have a whole heap of topics there that are relevant, uh, whether emerging technology or uh, challenges facing the industry.
Mamy tam bardzo szeroki zakres tematów, na przykład wschodzące technologie albo wyzwania stojące przed branżą.
There's a lot of topics there to address.
Omawiamy wiele różnych tematów.
Międzynarodowa wiadomości, informacji, współpraca międzynarodowa w kontekście znaczenia globalnego ziemniaka jako produktu, który dziś jest jednym z głównych produktów żywieniowych na świecie.
The, the globe is a very big globe, but the potato community is a very small community, and I think that's the real focus of the
Świat jest duży, ale nasza społeczność jest mała i wydaje mi się, że takie mamy motto, bo chodzi o to, żeby tę społeczność połączyć, powiązać, na przykład poprzez wymianę informacji i w zasadzie na tym się przede wszystkim koncentrujemy.
together uh, and making it small and allow information exchange That's, that's the
W tym się zawierają te możliwości nawiązywania kontaktów, ten cały networking.
No, and I think I think Nigel just nailed it.
Tak, Ellen? Ja myślę, że Nigel dokładnie to uchwycił.
The role of World Potato Congress in bringing nations together um, under the umbrella of and we are
Chodzi o to, żeby poszczególne kraje spotkały się pod ogólnym tym parasolem sektora ziemniaczanego, żebyśmy razem rozwiązywali problemy, a jednocześnie Nigel nam pokaże, jak to jest w Australii.
to solve problems, um, and you know, at the same time, Nigel showed us the Australia um, promotion, probably show you campaign. It's also to provide and have a little bit of fun at the same time, and um, it's an opportunity to explore the cultures from different parts of the world.
Już w tej chwili prowadzi się kampanię promocyjną, bo chodzi o to, żeby zdobyć, zdobyć wiedzę, ale też poznać pewne atrakcje.
So we, we, we continue to look to uh, other locations to hold the Congress.
Dobrze jest też poznawać różne części świata i zawsze właśnie szukamy takich nowych lokalizacji.
When you talk about the problems, it's not much about celebrating our success, we have them as well.
No właśnie, a kiedy mówimy o problemach, to nie można mówić tylko o problemach, bo mamy sukcesy i też je trzeba celebrować.
And I've heard today, you know, talking about the, the Green Deal and Asian Agriculture, W P C is about celebrating the successes as well, and how they, you know, how we are a, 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 an able to feed the world, and how we're gonna continue to do that in the future.
Dzisiaj dużo usłyszałem o Zielonym Ładzie i tak dalej, ale właśnie nasz kongres celebruje nasze sukcesy, bo one są i trzeba o tym mówić. My tworzymy coś, co może wyżywić świat i to, to jest coś, co ma przyszłość.
So it's really exciting to be part of the World Potato Congress.
Tym bardziej jesteśmy podekscytowani, że jesteśmy częścią tego kongresu.
A Nigel, skoro będziemy w Australii, e, powiedz nam, bo pewnie zdajecie sobie Państwo sprawę, że Australia jest wielkości Europy, o ile nie większa. E, czym charakteryzuje się produkcja ziemniaka w Australii?
Uh, we do it in very, uh, it's a very hot and dry climate, um, and what's also different in Australia is that uh, at any time of the year, the potatoes are grown and harvested.
Klimat jest gorący i suchy. Co jeszcze jest typowego dla Australii, co nie występuje gdzie indziej?
So there's a continual operation happening because we are such a diverse.
Jest sezon,
We have
który trwa dłużej, ponieważ mamy bardzo różnorakie klimaty.
Tasmania, the warmest tropics of, of Queensland.
Jest chłodne Tasmania i są też bardzo gorące klimaty, te, więc praktycznie przez cały rok trwa sezon i to samo w sobie jest unikalne.
So at any one time through, potatoes can be harvested or planted somewhere. So it's quite unique. Our biosecurity system, I've heard you talk about biosecurity.
Mamy też systemy biobezpieczeństwa, dzisiaj też o tym dużo mówiliście.
Uh, we're just uh, we're an island nation, so biosecurity is a little bit different for us.
My jesteśmy narodem wyspiarskim, dlatego też dla nas biobezpieczeństwo wygląda nieco inaczej i inaczej trochę do tego podchodzimy, ale występują tutaj pewne problemy i właśnie chcielibyśmy na kongresie powiedzieć, jak my traktujemy ten temat.
Um, but we do, uh, we do have our own issues of biosecurity, and we just more about how we do that at the, at the Congress as well. So it's, it's unique in that it's a, um, it's a different environment.
Więc jesteśmy unikalni, wyjątkowi, ponieważ jest to inne środowisko, nasze gleby są, podejrzewam, że starsze niż wasze gleby, więc ich żyzność też jest inna.
Uh, our soils are a lot probably older than your soils, so the, the fertility is a lot different. Uh, so we have our own challenges, just like farmers do everywhere around the world.
Mamy też swoje wyzwania.
We have our unique challenges and we have our unique way of doing things.
To są przecież rzeczy, pewne są rzeczy wspólne dla wszystkich farmerów.
The one thing I can guarantee when you come down to Australia, beer will be cold and the wine will
Ale jedną rzecz mogę zapewnić, czyli że będzie zimne piwo i wspaniałe wino. To wszystko czeka na Was, jest już przygotowane.
Na pewno e, już ta deklaracja e, przekonuje nas do tego, że powinniśmy być tu z Nigelem i z Ellen w Australii. Ostatnie pytanie do Ellen. Ellen, e, wiemy już, jak jest w Australii, no ale ty dobrze wiesz, jak jest w Kanadzie. Opowiedz nam, jak wygląda produkcja ziemniaka w Kanadzie.
Not here to promote the Canadian potato industry, as I'm here to promote the global sector.
No więc ja tutaj raczej jestem po to, żeby promować cały sektor globalny, nie tylko kanadyjski.
But I think um, we've had some great conversations actually um, I think soybean Polish uh, potato.
Wydaje mi się, że pewne rzeczy już omawialiśmy chociażby z Polską Federacją Ziemniaka.
And and it's the same, I think, in Canada as globally.
Wydaje mi się, że Kanada jest podobna do reszty świata, czyli producenci prowadzą działalność innowacyjną, w sposób innowacyjny dostosowują się do zmian, do zmian klimatycznych,
Um, uh, producers are are, are innovative. They're they're um, adapting to to change. They're adapting to climate change. Um, they're changing their production uh, systems based on what the market is uh, is requiring.
zmieniają sposób produkcji, swoje systemy. To wszystko w odpowiedzi na potrzeby rynku.
And I think that um, we're all working to, to do what everybody else is doing.
I myślę, że po prostu wszyscy staramy się robić tak, jak robią to wszyscy inni, czyli usuwanie barier do wejścia na rynek, czy to fitosanitarne, czy jakieś inne, i po prostu łączymy siły, współpracujemy.
We're working to um, remove market access barriers through phytosanitary or trade, whatever they um, and work together. It's really, it's the Canadian market, but at the same time, um, really it's, it's global in that way.
Z jednej strony jest to rynek kanadyjski, ale z drugiej strony ma on charakter globalny.
So we're all just trying to our global players um, to help uh, the potato program.
Dlatego tak ważne jest, żeby współpracować z graczami globalnymi i razem tworzyć program ziemniaczany.
Plugging for the World Potato Congress in Adelaide, though, too.
To właśnie jeśli chodzi o Adelaidę, jeszcze chciałbym coś zareklamować.
That's something Pollock from the World Potato Markets will be talking about exactly that, about what world uh, in the potato industry is like.
Sidwick Polak, który reprezentuje globalne rynki, będzie właśnie o tym mówił, jak wygląda handel w branży ziemniaka, nie tylko z perspektywy australi- australijskiej.
So not just from an Australian perspective, uh, you'll come down, you'll see Australian, Australian but the conversation will be global.
Oczywiście zobaczycie, jak to u nas wygląda, natomiast ta rozmowa i ta dyskusja będzie globalna i będzie ważna dla wszystkich, niezależnie od tego, skąd jesteście, czy z Tasmanii, czy z Polski, czy ogólnie z Australii, czy z Kanady.
It'll be relevant to everyone around the world, whether it be in Canada, U S, Poland, Australia, uh, even Tasmania, Tasmania potato Tasmania. But um, the, the program will be a global program, so it's relevant to anywhere in the world.
No, w każdym razie program, mogę Was zapewnić, że ma charakter globalny.
A takie pytanie już ode mnie, czy wiemy dziś, ile krajów będzie w Australii już dziś na pewno reprezentowało światowego ziemniaka? Czy, czy, czy to mamy policzone, czy wiemy, które kraje już, albo które to niekoniecznie, ale ile krajów dzisiaj już zadeklarowało to, że będzie w Australii?
I'm waiting for people from Poland to sign up, so I haven't seen them yet.
Czekam jeszcze na Polskę, żeby się zarejestrowała.
But um, so uh, at this stage, it's early stages, but typically I think we have about around about seventy.
Natomiast na tym etapie to jest jeszcze wczesny etap, chyba siedemdziesiąt?
About seventy countries.
Tak, tradycyjnie jest to na ogół siedemdziesiąt krajów.
And again, that's uh, the Of Dublin and, and sponsorship.
A to myślę, że głównie dzięki temu, że mamy deklarację dublińską i są sponsorzy, mamy sponsorów ze strony naszych partnerów, którzy wspierają nasz kongres.
So we have a similar program in Western Australia. Um, we have sponsorship from our we have partners who uh, certifiers who sustaining Platinum, uh, TriCal, previously, which is another one of our platinum partners, um, and, and other levels of partnership and from our partners and through funding from Australia.
Jest grupa platynowa, jest grupa, jest firma Trical, i czyli mamy finansowanie dzięki naszym partnerom, dzięki rozwiązaniom australijskim i dzięki temu możemy sponsorować tych delegatów, dla których pewnym trudn-, pewną trudnością może być przyjazd do Australii z powodów finansowych.
Um, and the work of the Congress, it allows us to sponsor delegates who may find uh, challenging to, to attend for financial reasons. So we're really thankful for those partnerships that we have um, in the landscape globally.
Dlatego jestem wdzięczna za to, że mamy takie, a nie inne partnerstwa w układzie globalnym.
Um, and that in turn, again, changes the levels of countries that we
To oczywiście też wpływa na liczbę krajów, które ostatecznie przyjadą do nas.
do seek
We, we, we expect a lot of countries to get but uh, everyone's invited to, so everyone on the
Generalnie spodziewamy się wiele krajów, tym bardziej, że to będzie bardzo ciekawa impreza, fajna impreza w tej dolnej części świata i zapraszamy wszystkich.
Szanowni Państwo, ja też przyłączam się do zaproszenia. Byłem w Australii, to jest przepiękny kontynent, wielka różnorodność, inny na południu, inny na północy, tu jest cały przekrój, no ale tak jak powiedziałem, kontynent, który ma dziś, czy wyspa, czy kontynent, kontynent, jest powierzchni Europy, także naprawdę warto odwiedzić Australię, tym bardziej w tak znamienitym, wspaniałym gronie, które przy okazji pewnie tego kongresu będzie można zwiedzić różne miejsca. Serdecznie dziękuję Państwu za tą wspaniałą prezentację, za opowiedzenie o kongresie. No i mam nadzieję, że w tym gronie albo dużo większym z Polski spotkamy się w lipcu, rozumiem w lipcu w Australii.
Uh, June, June twenty-third, come down, come down and say g'day.
Nie, nie, to jest czerwiec, dwudziesty drugi, dwudziesty szósty. Także zapraszamy na Good Day.
To w czerwcu, to w czerwcu, czyli wcześniej, nie w lipcu, tylko w czerwcu. Ja dziękuję serdecznie Ellen i Nigel. I kończymy trzeci blok konferencyjny i o godzinie piętnastej zaczynamy czwarty blok konferencyjny.
Thank you.
Dziękuję bardzo.